Hej, siema wszystkim, z tej strony Mateusz i witam was w tym jakże pięknym dniu, w kolejnym odcinku gierki Terraria. Jedziemy sobie z koksem. Jak wiecie, w poprzednim odcinku nie mieliśmy mikrofonu. Tak, znaczy był wyautowany. No i nie skapiliśmy się, że do następnego odcinka również nie mamy mikrofonu. Także ten też byłby bez głosu, dlatego postanowiłem dograć głos. A czemu by nie? Tak, po prostu, żeby było fajnie. I wam opowiem co nieco. Ostatnio żeśmy zaczęli rozbudowę tego domku, tutaj naszej głównej bazy. Także no troszkę się posunęliśmy do przodu i mamy e, już ściany. Te z tyłu takie ściany. No, potrzebowaliśmy od chuja, od chuja kamienia. Od zajebania kamienia potrzebowaliśmy. I co dalej? Szklany piec dobudowaliśmy. Co tu jeszcze stworzyłem ciekawego? Już nie pamiętam, na czym stanęliśmy. No tu na przykład jest kominek, zajebista rzecz. Tu w ogóle będzie nasza główna sala obrad dla wszystkich ziomków, bo jak się okazało, nasz kurde tutaj koleś, który był z nami od początku, jak mu tam Dylan, Smylan, nas chciał wychujać. Chciał nas zaciągnąć do łóżka, aby zrobić reprodukcję ludzkości, a tak naprawdę ludzkość do nas dołącza. To wcale nie jesteśmy osamotnieni. Na przykład tutaj stary dziadek z długą brodą do nas dołączył. Jakiś, nie wiem kto to jest, kupiec albo ktoś. Możemy od niego kupić parę jakichś fantów albo mu posprzedawać fanty. Milion, Milton, jakiś taki się nazywa, właśnie jakoś tak teraz wam go pokazuję. No, tylko musimy mu zrobić y, pokoje. Y, pokój wymaga ścian, y, krzesła i stołów, więc jest zajebiście. O, i tu fanty, które sprzedaje. Co my tu mamy? Kowadło, nie, nieważne, ale mamy sierp, mamy tutaj łapkę na jakieś robactwo, skarbonkę i górniczy hełm, to jest kur... O, jakieś shurikeny też ma, jak fajnie. No i to, górniczy hełm właśnie, to jest zajebiste, kurwa mać jego mać, od razu to kupiłem. Więc po prostu musicie to mieć, musicie. Daję wam światło i nie potrzebujecie pochodni. Jak jesteście w czarnej dupie, możecie sobie poświecić. Znaczy od razu wam się to świeci. Górniczy hełm, kurde, zajebista sprawa. A tutaj taki zwisający pod tym dziadkiem niżej w pomieszczeniu kondomik, to jest yy, jego te, takie trofeum za slajmy. To nie wiem czemu takie było, dziwne. Dziwne czarne coś, ale nieważne. O, pokażę wam sierpa. Tak się macha sierpem i tak się zbiera plony. A jak się zbierze te plony, to siano, to, to siano wtedy jest. Trawy. Tak, bardzo ładnie. Możemy sobie tak wykasać trawę i od razu mamy siano, z którego coś możemy potem zrobić, ale jeszcze chuj wie co. No. Tutaj dobudowałem sobie troszkę ziemi, żeby głupią wodę przykryć. Znaczy, w sumie wpadłem na pomysł, żeby całkiem to zamurować, ale to chyba innym razem. Teraz nie. O, i widzicie, jak fajnie nam świeci ten jebany, jebaniutki, kurde. Jego mać. Yy, hełm górniczy. Wszystko widzimy, nie potrzebujemy pochodni, tym bardziej, że pod wodą nie można. I tu oczywiście, zaraz przejdę. No to tutaj mogę sobie poddychać, aby nie umarł, bo już umierałem od wody nieraz, nie lubimy wody. Tu jest kurwa skrzynia jebana, jakaś taka ładna w dodatku.
I ona skrywa w sumie e, trójząb. O, to jest całkiem niezłe. Ratowało mi to życie. To nie raz. Zginąłem. Milion razy. Dobra, pozbierane fanty i możemy sobie również tą skrzynkę pozabierać. Odbierz ją, no trójząb. Tutaj widzimy trójząb, tu coś pokazuje w ekwipunku. Sobie włożymy trójząba, żeby go przetestować, będziemy Posejdonem jego mać. O, jojo! Jojo też sobie zrobiłem, właśnie zapomniałem wam powiedzieć, jojo sobie odjebałem. Eee, trzeba było pajęczyny do joja. Takie drewniane jojo, drewno i pajęczyny. I kurwa jest moc. I od razu boskie mi się stworzyło. Nie wiem, czy to jest jakaś randomowa ten, jakiej jakości stworzymy przedmioty. No w każdym razie mam boskie i kurwa, a sobie mogę jojować. Wszystkie te potwory mogą mi nasać. Patrzcie jak, patrzcie jak pięknie. Patrz, bierz to. Żryj to, żryj to slajmie, żryj to. O, a tutaj yy, trójząb właśnie w akcji. Jedziemy z trójząbem. Też jest całkiem dobry. Znaczy na początku myślałem, że gówno, bo w sumie tak się dziwnie nim tutaj yy, macha, ale ogólnie yy, zajebisty. Nie jak nasz kondom, miecz początkowy i w ogóle różne tam inne takie miecze, które machamy tylko w jednym kierunku przed sobą, tylko właśnie w różnych kierunkach możemy tym napierdalać i całkiem niezły damage też robi. No. Tak nazywam ten miecz nasz początkowy kondomem, bo, bo tak wygląda jak kondom i mnie wkurzał. Był totalnie jest bezużyteczny. A tutaj jojo w akcji. Oczywiście potworek zgrabnie uniknął mojego ciosu jojem, ale tu już nie. Jojo, trzyma go na dystans. Jojo, smell it, smell it and die. Pięknie, super. Jojo możemy też kosić trawę. O, i domek od góry. To wam tu pokazuję. To zajebałem wszystko ścianami i kurde, kolejne pomieszczenia dla kolejnych ludzi, bo jak przyszedł nam ten jeden e, dziadek z brodą, to no powinni przyjść i też kolejni. Także tu będą ich takie dom, e, pokoje mieszkalne i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I nie opierdalajmy się w tańcu, musimy napierdalać kopanie. Kop cały dzień, kop całą noc, kop mi cały dzień, kop mi wszystko, co możesz. Tu jesteśmy, ze slajmami się bawimy. A to potionik, fajny nam wypadł, to jest po, potionik powrotu. Będziemy z tego korzystać, zajebista rzecz. Tutaj kurwa jakąś mysz jebnąłem jojem, jojo wszystko przemieli. Kurwa nie podchodź pod jojo, bo możesz stracić oko. Jojo, jojo, wymiata. Te slajmy nie mają żadnych szans. Piękne jest jojo. Smell it, smell it, smell it. Daj! Ha! Dobrze. O, na tej przestrzeni nie możemy stawiać od tak sobie z dupy e, klocków.
nie wiem, biom, jak to nazwać. No i dlatego musimy od podstaw sobie tak budować, ale ujdzie, nie jest to aż takie tragiczne. Pochodni ani żadnej rzeczy nie możemy postawić. Nie wiem, czy ścianę nie mógłbym postawić i wtedy po ścianie tutaj sobie koptować, ale no możemy równie dobrze tak tą platformę jednej od drugiej od ziemi pociągnąć. Pięknie. Chodzimy coraz głębiej. That's what she said. Coraz głębiej, deeper i nie boimy się niczego. Oczywiście najlepiej sobie kłaść pochodnie, żeby wiedzieć, gdzie się szło i na przyszłość mieć światło. Tutaj jakaś woda, jest dość głęboko, więc tam nie schodzimy. Wody są niedobre. Już nieraz się w wodzie zginął człowiek biedny taki. Ale pieprzyć, nie wszędzie są wody, możemy je ominąć. Zresztą można też je podkopać jakoś i żeby wypłynęła. O, tu, tu jest coś jeszcze głębiej, tu już się chyba powoli boję. Nie wiadomo, co mnie czeka. Tutaj to jest miedź. Miedź, błoto. Ciężko, dużo przestrzeni, a kurwa mało obrazu. Nic nie widzimy. Ciemno jak w dupie, nie można nawet nigdzie postawić tych jebanych pochodni. Więc kurwa, no chuj nie mała taka. Ale kurczę, prawdziwy górnik kurnie nie boi się niczego, tak? Czy mu się strop zapierdoli, czy kurde mu, to, co mu zrobią, czy mu kurwa powietrza braknie, piernie i umrze. No niczego się nie boi. Ale jakieś wazony tu już się powoli pojawiają, więc jest dobrze. Ciekawe, czy też z dużej wysokości jak do wody wpadnę, to mi się coś stanie, ale chyba nie powinno. Tutaj mój nagrobek. Na początku nie sądziłem, o co to chodzi, ale to jednak jest nagrobek. Można go zabrać sobie do domu, więc wzięliśmy, a czemu nie? Mamy też linę. Z liny można sobie fajnie skorzystać i się spuszczać. Lubimy się spuszczać. Tylko kurwa! I chuj w dupę. Ale tutaj kurwowałem. Jebane gówno takie z nieba spadło, na hita mnie ściągnęło. I od nowa kurwa cała spinaczka po nasze fanty. W ogóle nie wiem, jakim cudem ja sobie kurwa wziąłem ten poziom średni. Czemu miałem taki gówniany przebłysk, żeby wziąć ten poziom średni? To było najgłupsze, co mogło być, ponieważ za każdym razem wypadają nam przedmioty. Ach, uwierzcie mi, troszkę się człowiek naginął. I za każdym razem od nowa, a jak za drugim razem zginął i jeszcze te przedmioty zgubił, które miał przy sobie. Ech, pojebane. A później za każdym razem trzeba sobie to oczywiście układać od początku. No, i zakładać na sobie, i, i w sobie, i składać sobie, i w ogóle różne rzeczy. No, ale udało się, odzyskaliśmy je, idziemy jeszcze głębiej. Kolejne jakieś biomy się tu robią. Jesteśmy jeszcze głębiej, tak nie możemy tam nic postawić, ale możemy jebnąć świetlika. I poszło w pizdu. Ale się spuściliśmy. A spuszczając się odkryliśmy złoto. <laughs> Zawsze warto się spuszczać. Nigdy nie wiesz. No i to jest w ogóle tutaj niezła jaja. Odkryliśmy nasz pierwszy dynamit, czy kurwa jakiś chuj wie co to jest. Coś tam było. No jakieś materiały wybuchowe w każdym razie. Jakiś kurwa szalony, yy, nie wiem kto. Poprzedni górnik zakopał tu swoje złoto i gdy, dla nieostrożnego poszukiwacza przygód, który by zdetonował to, poszłoby w pizdu. Ale my jesteśmy na szczęście ogarnięci. Jesteśmy pro. Więc nie było żadnego problemu. Spuściliśmy się z boku <laughs> i mogliśmy spokojnie rozładować te materiały wybuchowe. To jest detonator, jakby ktoś pytał. To jest detonator. I nasze Jojo w akcji. Jojo! Możemy takim oszukiwać zajebiście. Zajebiste jest Jojo. Jojo, you will die. No i to jest detonator. Pyk, pyk, pyk. Możemy na niego nacisnąć z naszymi stópkami albo kliknąć myszką i robi boom. Jeszcze tego nie testowałem, kiedyś coś wysadzimy w pizdu. Ciekawe jak to jest połączone, materiał wybuchowy z detonatorem. Nie mam pojęcia, ale przetestujemy, zobaczymy. O, tutaj pan Czacha. Szkieletorek, pan jojo się bardzo fajnie od niego odbija. Te dźwięki takie są fajne. Pyk, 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 pyk. Ale bułka z masłem, może nam naskoczyć. Tutaj jakieś małe skarby. Myślałem, że większe skarby. Tu się zaczynają jakieś kurwa żywiołaki. Co za żywiołak? Granitowy. Granit kurwatowy żywiołak. Taki kutasiarz. Ale poszło, poszło gładko i dropi też blok granitu. Całkiem pięknie. Już możemy na szczęście w takim, takim miejscu postawić sobie e, co chcemy, gdzie chcemy, więc e, lubię to. I spróbujmy zdobyć do tego czegoś świecącego tam kamienia. I zawsze za sobą trzeba robić schodki. Jakiś punkt wyjścia, żeby sobie załatwić, bo inaczej jesteś ujebany jeszcze bardziej niż byś był na początku. O i kilof mam lepszy, tak? Mówiłem o tym kilofie? Chyba nie mówiłem. Kilof! Srebrny. Tak, kurde. O dwa oczka dalej, bo potem był... Na, na początku mieliśmy mie-, mie-, miedziany i potem można było stworzyć żelazny, a ja mam srebrny, lepszy od żelaznego. Nawet zgrabnie się nim wymachuje. Czuję się taki fancy teraz. Zaraz dojdziemy do naszego kamyczka. Ciupciaj, ciupciaj, nie pierdol. No i się naciupcialiśmy. Chuj w dupę temu kamyczkowi. A, to, to nie wiem nawet właśnie dalej co to jest. Kurwa, nie mam pojęcia. No i tak se ciupciałem do ósmej śmierci. Ale olaliśmy to i poszliśmy dalej. Nie wiem, jaki tam kilo do tego potrzebuję. Jakiś na pewno lepszy. I tu kurwa mamy kolejną grotę na dół. Musimy uważać, żeby się nie spuścić.
No i właśnie, kurwa, tu się nakurwowałem jeszcze bardziej. Ja pierdolę, jak dalej, jak to widzę, to mnie da, dalej dreszcz przechodzi. To było chamskie. Granitowy, kurwa, żywiołak z dupy się zerwał i wyszedł nam od tyłu. I od nowa schodzimy na dół. A tam w ogóle na dole jeszcze coś tak cmokało, kurde, jak pojebane. Coś większego i groźniejszego. No dlatego mi tak szybko to wszystko ujebało. No i ciemno jak w dupie. Musimy sobie znowu to wszystko układać. To jest ból. A jest ten ból układania znowu wszystkiego od nowa. Musimy się zabezpieczyć i sobie tutaj zrobić powrót bezpieczny. Na szczęście te potwory poznikały, więc e, zajebiście, bo myślałem, że będę się męczył jak pierdolnięty i nic z tego nie wyjdzie. Ale udało się, na szczęście. Jakiś kolejny slime, taki większy, ale jojo go powstrzyma. Tak myślałem. Kurwa jebany okazał się silniejszy niż się dało. I to w ogóle jakaś mama slime'ów, żeby nie było. No i znowu powrót. Na szczęście w przyspieszonej edycji. I teraz jeszcze kurwa dżownica na, na horyzoncie z naszym kondomem. A na szczęście kondom na nią nawet skutecznie działa. Pojebane asy. No kurwa tutaj nietoperki. No już się rozgościliśmy. Ognisko sobie jebnęliśmy. Kurwa jebane nietoperki można sobie teraz na grillu zrobić. Oczywiście trzeba najlepiej walnąć sobie drewnianą platformę, kurwa, żeby nas żadne potwory tam na dół nie zjebały. I tu mamy pierwsze nasze punkty życia dodatkowe. Tak, proszę Państwa, to jest kryształ życia, który nam zwiększa punkty życia, jak się go użyje, ale ja go nie użyłem, bo później go użyłem. Tu mamy więcej pajęczyny. I nasze nagrobki. Coraz ich więcej do kolekcji. Jego jebana mać. O, i to jest ten właśnie żywiołak. Przychodzi, jak, nie, ży, tak, jakiś większy żywiołak, golem, coś tam, coś tam. Ale jojo mu da radę. Za milion lat go pokonam z łatwością. O, patrzcie, jak wchodzę w niego tym jojem. Bułka z masłem. Ale trochę to trwało, więc użyłem łuku. I kurwa zdechłem. Tak się skończyło. Ale nagrobki nam przychodzą. Widzicie, tam koło ogniska też jest jeszcze taki jeden złoty fajny. Też go sobie zajebałem. Więc yy, całkiem spoko nam to idzie. Tak. Myślę, że legitnie. Też jakieś gówno nam kurwa przyszło, kiedy mieliśmy kondoma tylko do dyspozycji. Pojebane, ale na szczęście mało skoczne i sprytne, więc udało nam się e, ubrać nasze fanty.
Tam co? Złoto? Nie, chujem. Już słońce mi wchodzi. Kurde. Na mieszkanie i nic nie widzę. O, i mamy. Coraz niżej jesteśmy. Grota. Hmm, czy tam już biom cały w ogóle ten granitowy. I jebiemy z koksem równo. Teraz niżej nie boimy się niczego. Też możemy sobie stawiać jak chcemy, więc to jest zajebiste. Tylko tu jest ciemno jak w dupce. Jest tak ciemno jak w dupie. Teraz też w ogóle nic nie widzę. A wtedy też miałem problem. Pojebana akcja. No i się bałem, bo mogłem tam jakieś potwory mogły być silne. Mogłem w ogóle mnie spuścić w dół. A że tracę wszystkie przedmioty, to jest straszny ból. Czemu ja to wybrałem? Nie mam pojęcia. O, i mamy tam na dole wazy. Czyli zajebiście, zaraz tam pójdziemy. O, tutaj potworek nam ugrzązł. Zaraz zostanie dziodziem, kurwa, w oczy i chuj mu w dupę. Nie wiem, przez granit chyba nie może przechodzić. Bo nie wiem, kurwa, wtedy jakoś przelazł przez ziemię i kamień. Kurwa, od dupy strony. Tutaj nie może. Jakiś uszkodzony. No, pełno bloków granitu. Zajebiście. Coś z tego potworzymy. Co? No, coś można. Można z tego potworzyć rzeczy. Ale tu co, następ, no, niestety więcej tych zjebanych golemów. Musimy sobie dać radę. A nie mamy broni za dobrych, mamy dziodzio, ale dziodzio na to jest e, średnio dobre. Powiedziałbym nawet trochę kiepskie. Jak to ma sto dziesięć życia, ja go hitam po jeden, od święta do święta za dwa punkty obrażenia. Więc tak sobie go jojuję. Takie łowienie golemów na jojo. Pu, pu, pu. Smelit, szmelit, szmelit, szmelit. I za milion lat daj. Daj mi tę noc. E, jedną kurwa noc. Poszło. Bułka z masłem. Ale widzimy tam niżej jeszcze coraz więcej jakichś dziwnych fantów. Jest dobrze. Oczywiście musimy sobie wybudować schodki. No i pozbierać granitu przy okazji. No i wyrównać, bo musi być równo. Mniej więcej. Jeden chuj. Coraz więcej waz. I... I... No dojdę? Kurwa, kiedy tam dojdę? Chodź! Dobra, doszedłem. O, platformy też granitowe. Później sobie pozbierałem. Tutaj są jakieś posągi. O, i drzwi granitowe. W ogóle takie fajne bajery. Dużo rzeczy można było sobie pozbierać. Choć nic wzmacniającego postać, ale przynajmniej sobie mogliśmy zamek troszkę przyozdobić jakimiś śmiesz- lepszymi rzeczami. Jak na przykład, kurwa, tym, tymi posągami. Wszystko tu można zapierdolić. Fajna rzecz. O, platforma, widzicie, proszę Państwa. Musieliśmy postawić sobie nową oczywiście. Nie ma letko.
Posąg szerszenia. Oraz żyrandol. Najlepsze, że też półkę na książki i kowadło. Też mogliśmy zajebać. I to zrobiliśmy. Biblioteczka. Biblioteczka motherfucker. O, stół warsztatowy. I drzwi. Całkiem sexy. Oj, tam pod spodem jeszcze coś widzimy. Teraz widzę, jak przyłożyłem rękę, że to widzę. Coś tam widzę. Więcej rzeczy pod nami. Schody w ogóle jakieś, nie. Albo, nie, to są chyba ten. Ta platforma taka ułożona w formie schodów. Ja nie potrafię takich rzeczy budować, ale da się. O, slajmy. Matka szlajmów. O, dlatego wiedziałem, że to się nazywa mama. Nawet dwie. One od razu kurwa na pięćset plus cisną. Z dziećmi. Nie, gładko poszło. Więcej jebanych nietoperków. Więcej drzwi. W ogóle jest tak ciemno, tak ciemno w tej lokalizacji, że to w pale się nie mieści. Te pochodnie tutaj ledwo co mi dawały. A tam pełno potworów wyje. I, i trochę mi kiepsko było, na przykład, jak, jak gdybym miał umrzeć. Byłbym w dupce. Tym bardziej teraz, że już nie mam takiej porządnej broni, żeby posprzątać te potwory. A co dopiero gdybym gdzieś tam wleciał w ich całą masę albo jakieś jeszcze silniejsze potwory. Więc troszkę niebezpiecznie. Albo jeszcze jak ta dżownica z dupy by wyszła i mnie wpierdoliła mi się w kurwa w odbyt. I przez nią bym zleciał w przepaść. Tego niebezpiecznie. Mamy też jakieś bele drzewa. Kiedyś do tego dojdę. Ja robię. Chuj wie, co ja robię. Chyba biję nietoperka. Biję te nietoperki. Chyba byłem stykany. Tego tak powolutku do wszystkiego dochodzę, dochodziłem. Ale mamy złoty żyrandol na bogatości. Jeszcze nie mamy. Zaraz będzie. Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go. Mamy go. I teraz schody, platforma. To, to była platforma. Więcej jebanych tych drzwi. Zresztą teraz stoimy też na platformie. Moglibyśmy się łatwo spuścić w dół. Ale groziłoby to nam śmiercią automatyczną. Ech, więc nie jest dobrze. Oczywiście musimy sobie pozbierać wszystko, jak leci. Mamy belę drzewa. Drewna, czy jakąś tam drewnianą belkę. O, właśnie. I ona działa jak ściana, nie możemy po niej chodzić. To odkryłem, ale później dopiero. Teraz się bałem.
Tam jest taka, tam nie widać końca pod spodem. A miałem już kupę rzeczy. O, i właśnie bym kurwa zaraz znowu zleciał jak debil. Na szczęście nie zrobiłem tego. Najlepiej stawiać wszędzie te jebane platformy, że nawet jak cię jakiś potworek spierdoli, to no, no się nie spierdolisz. Kiedyś to pewnie tu postawię. Chyba że na to nie wpadnę. Postaw to kurwa! No, postawiłem. No tu naprawdę jest tego dużo. Będziemy musieli się tu kiedyś wybrać. Znowu. Milion pochodni, co i tak nam niewiele dawało. Zielone respiły się potworki. Gorzej jak ze slajmami. A mieliśmy już pełno ekwipunek, pełno nagrobków pozbieranych. Miksturka powrotu, patrzcie jak działa pięknie. I w domu jesteśmy. Super pięknie. To jest ten kupiec. O, i nowa laska nam się pojawiła. I możemy teraz sobie przyozdobić nasz e, sexy dom tymi przedmiotami. Laska nam się pojawiła. W sumie nie wiem czemu. Może przez to, że tak zdychaliśmy jak pojebani. Mamy naszą pierwszą laskę. Ale ona tylko leczy. Więc w sumie tak średnio użyteczna. Bo... No bo, no bo musiałaby iść z nami w teren, kurde. Być naszym medykiem polowym, a nie siedzieć w domu cwaniacko i kiedy ja zdechnę i odnowię sobie sto życia i tutaj wrócę, no to co, już mi nie jest potrzebna, tak? No. <clears throat> O, i świnka skarbonka nam ten koleś sprzedał, nie wiem, czy o niej mówiłem. Może postawiliśmy sobie ją na stole i w sumie działa jak skrzynia, można tam powrzucać jakieś fanty. A i w sumie czemu nie? No i ozdobiliśmy sobie domek naszymi biblioteczką, drzwiami, całkiem z naszymi nagrobkami, tam na górze widać, całkiem sexy, no czemu by nie? Jeszcze warsztat granitowy, why not? Pretty nice, pretty nice. No. Uważam, że pretty nice. I tu możemy sobie potworzyć różne dodatkowe rzeczy, ale no, potrzebne są do tego surowce. Musimy ich pozbierać więcej. <clears throat> Jakieś niepotrzebne fanty możemy posprzedawać temu kolesiowi.
No i to tyle w sumie. Nie ma tu co więcej. Zakończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Hej!